Zatrzymaj wszystko, co robisz i odpowiedz sobie, czy żyjesz życiem, które świadomie wybrałeś, czy tym, które stworzyła dla ciebie twoja przeszłość i twoje nawyki? Jeśli odpowiedź brzmi to drugie, jesteś ofiarą własnego oprogramowania. Joe Dispenza uczy, jak zdemontować ten program. Przygotuj się, bo po tym wideo nie będziesz miał już żadnych wymówek. Zastanów się nad tym głęboko. Ile twoich myśli, emocji, a nawet najbardziej intymnych decyzji jest naprawdę twoich? Jak często łapiesz się na powtarzaniu wzorców, z którymi przysięgałeś zerwać? Ile razy czułeś się, jakbyś utknął w niewidzialnym cyklu, który wciąż się powtarza, jak scenariusz napisany jeszcze przed twoimi narodzinami? To, czego być może jeszcze nie zrozumiałeś, to fakt, że życie, którego teraz doświadczasz, nie jest dziełem przypadku, ale ciągłym zapadaniem się tych samych starych możliwości tworzonych z energii twojego uwarunkowanego umysłu. To tak, jakbyś miał dostęp do nieskończonej biblioteki rzeczywistości, ale uparcie sięgał po tę samą książkę, otwierał ją na tej samej stronie i czytał tę samą historię. Joe Dispenza odkrywa przed nami coś, co rzuca wyzwanie wszystkiemu, co uważamy za realne. Rzeczywistość nie jest stała, nie jest solidna i z pewnością nie jest niezmienna. Rzeczywistość to fala nieskończonych możliwości, która czeka tylko na twoją świadomość, by zapaść się w konkretne doświadczenie. Ale jeśli twoja świadomość tkwi w stanie przetrwania, strachu, powtarzania, zawsze będziesz kreować tę samą wersję swojego życia. Właśnie dlatego, nawet pragnąc czegoś nowego, wciąż otrzymujesz więcej tego samego. A oto pytanie, które może na zawsze zmienić twoją percepcję. A co jeśli mógłbyś świadomie wybrać, by zamanifestować nową rzeczywistość? A co jeśli istniałaby metoda zdolna przekroczyć granice oczywistości, zburzyć więzienie twojej przeszłości i stworzyć przyszłość, której naprawdę pragniesz? Joe Dispenza nazywa to stawaniem się świadomym twórcą własnego życia. A to wideo jest twoim zaproszeniem do przejścia przez tę bramę. Być może słyszałeś już o prawie przyciągania, o myślach tworzących rzeczywistość, o wibracji i energii. Ale to, co wnosi Dispenza, to więcej niż teoria. To nauka, to praktyka, to szczegółowe wyjaśnienie, jak mózg, ciało i pole kwantowe współgrają, by zamanifestować nowe życie. Pokazuje nam, że nie chodzi tylko o pozytywne myślenie czy powtarzanie afirmacji, ale o wchodzenie w odmienne stany świadomości, w których dosłownie porzucasz starą tożsamość i przyjmujesz wersję siebie, która już istnieje na innej częstotliwości.
I tu jest część, której niewielu rozumie. Nie chodzi tylko o wyobrażanie sobie czegoś, ale o odczuwanie tego tak, jakby to już było realne. Ciało musi zostać przekonane, zanim rzeczywistość się zmieni. To tak, jakbyś musiał nauczyć swoje ciało, jak to będzie czuć się w przyszłości, zanim ona nastąpi. To jest sekret, który odróżnia tych, którzy tylko pragną, od tych, którzy naprawdę tworzą. Muszę cię jednak ostrzec. To, co usłyszysz w tym wideo, może rzucić wyzwanie nie tylko twoim przekonaniom, ale także sposobowi, w jaki postrzegasz samego siebie. Bo jeśli naprawdę zrozumiesz, że możesz kreować rzeczywistość, nie będziesz już mógł obwiniać innych, szczęścia, losu czy przypadku. Będziesz trzymał w swoich rękach odpowiedzialność za bycie architektem swojego życia. A to może być przerażające, ale jest też niezwykle wyzwalające. Chcę więc, abyś został do samego końca, ponieważ ostatnie odkrycie będzie najpotężniejsze ze wszystkich. Zepnie w całość wszystko, co do tej pory usłyszałeś i pokaże ci w praktyczny sposób, jak stać się kimś, kto nie żyje już życiem stworzonym przez przeszłość, ale życiem wybranym przez twoją przebudzoną świadomość. I uwierz mi, kiedy ten przełącznik w tobie się przestawi, nie będzie już powrotu. A jeśli naprawdę chcesz iść głębiej, jeśli czujesz w sobie, że nadszedł czas, by przebudzić się do nowej rzeczywistości, zostawiłem dla ciebie coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To praktyczne narzędzie, które może przyspieszyć twój proces manifestacji i pomóc ci wejść w ten nowy stan tworzenia. Nie zapomnij tam zajrzeć po obejrzeniu tego wideo. Ale zanim przejdziemy dalej, poświęć chwilę na zostawienie polubienia i zasubskrybowanie kanału, ponieważ to pozwala nam kontynuować dostarczanie treści, które transformują, poszerzają świadomość i pokazują w jasny i praktyczny sposób, jak stosować te nauki w prawdziwym życiu. Teraz weź głęboki oddech, pozwól sobie zanurzyć się w tym. To, co zaraz usłyszysz, może nie być tylko wideo, ale początkiem twojego nowego życia. Jesteś gotowy, by zamanifestować rzeczywistość? Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że rzeczywistość nie dzieje się na zewnątrz. Dzieje się tutaj, wewnątrz, w twoim umyśle, w twoim sercu, w twoich emocjach. Świat, który widzisz, jest jedynie odbiciem stanu, w którym wibrujesz. Dlatego tak wiele osób, mimo że pragnie zmian, wciąż przyciąga te same problemy. Ponieważ noszą w sobie niewidzialny program, pole energetyczne, które powtarza tę samą informację.
Joe Dispenza wyjaśnia, że każda twoja myśl wywołuje reakcję chemiczną w mózgu. Ta myśl aktywuje emocje. Ta emocja z kolei sygnalizuje ciału, aby czuło się w określony sposób. A to uczucie ponownie zasila tę samą myśl. W ten sposób tworzysz zamknięty obieg, w którym umysł i ciało żyją uwięzione w tym samym wzorcu. Jeśli myślisz o braku, czujesz strach. Jeśli czujesz strach, myślisz o ograniczeniach. Jeśli myślisz o ograniczeniach, czujesz się niepewnie. I tak, nie zdając sobie z tego sprawy, wciąż kreujesz tę samą rzeczywistość. Problem polega na tym, że im częściej powtarzasz ten cykl, tym bardziej twoje ciało przyzwyczaja się do tego stanu emocjonalnego. Staje się on uzależniający. A kiedy próbujesz się zmienić, ciało protestuje. Domaga się powrotu do starego wzorca, jak narkoman proszący o kolejną dawkę. Właśnie dlatego tak wiele osób poddaje się w połowie drogi, ponieważ bardziej ufają starym odczuciom niż wizji przyszłości, którą chcą stworzyć. Ale jest i dobra wiadomość. Jeśli stworzyłeś nawyk bycia tym, kim jesteś dzisiaj, możesz również stworzyć nowy nawyk bycia tym, kim pragniesz się stać. W tym właśnie miejscu Joe Dispenza pokazuje nam klucz. Aby zamanifestować nową rzeczywistość, musisz najpierw porzucić stare ja. Musisz odłożyć na bok tożsamość zbudowaną przez przeszłość i wejść w pole kwantowe jako wolna świadomość, bez etykiet, bez wspomnień, bez punktów odniesienia. Pomyśl o tym jak o sztuce teatralnej. Jesteś przyzwyczajony do grania wciąż tej samej roli, recytowania tych samych kwestii, wchodzenia na tę samą scenę, ale w polu nieskończonych możliwości dostępne są dla ciebie tysiące ról. Wystarczy, że zdejmiesz starą maskę i wybierzesz nową rolę do odegrania. Jednak dla mózgu to nie jest tylko metafora. Kiedy mentalnie ćwiczysz nową wersję siebie, zaczynają tworzyć się nowe połączenia neuronowe. Mózg nie rozróżnia tego, co jest prawdziwe, od tego, co jest intensywnie wyobrażone. I tu zaczyna się praktyka. Dispenza uczy, że nie wystarczy wizualizować, trzeba czuć, trzeba żyć tak, jakby przyszłość już się wydarzyła. Ciało musi doświadczyć teraz emocji związaną z rezultatem, którego szukasz. Chcesz obfitości? Wejdź w stan wdzięczności, jakbyś już ją otrzymał. Chcesz miłości? Poczuj radość bycia w relacji, jeszcze zanim zobaczysz to w świecie zewnętrznym. Chcesz zdrowia? Poczuj witalność teraz, nawet jeśli wciąż dostrzegasz objawy. Ciało nie zna różnicy, a kiedy uczysz je, jaka będzie przyszłość, zaczynasz emitować nową częstotliwość.
Ta częstotliwość jest jak hasło w polu kwantowym. Każda możliwa rzeczywistość istnieje jako fala wibrująca określoną informacją. Jeśli pozostajesz w wibracji strachu, masz dostęp tylko do rzeczywistości, w których rządzi strach. Ale jeśli zmienisz swoją wibrację na miłość, wdzięczność, obfitość, kreujesz inne fale. To jak zmiana stacji radiowej. Wszystkie piosenki już tam są, ale słyszysz tylko tę stację, na którą jesteś nastrojony, co prowadzi nas do nieuniknionego pytania. Dlaczego tak trudno większości ludzi zmienić częstotliwość? Ponieważ są przywiązani do ciała z przeszłości. Każdego ranka, gdy się budzą, myślą o wczorajszych problemach, przeżywają na nowo stare bóle, projektują te same zmartwienia. Budzą się, jakby oglądali powtórkę filmu, a kiedy ciało przyzwyczaja się do tego programu, każda próba zmiany wydaje się dziwna, niewygodna, niemal niemożliwa. Ale to właśnie w tym dyskomforcie dzieje się cud. Kiedy wytrwasz, nawet jeśli twoje ciało prosi o coś przeciwnego, zaczynasz przeprogramowywać swoją biologię. Stare obwody neuronowe zaczynają się rozpuszczać. Ciało przestaje być więźniem przeszłości i zaczyna dostosowywać się do przyszłości. W tym momencie przekraczasz granicę znanego i wchodzisz w pole nieznanego, pole, gdzie wszystko jest możliwe. Być może myślisz, ale już próbowałem sobie wyobrażać, próbowałem czuć i nic się nie stało. Odpowiedź jest prosta. Nie wystarczy spróbować raz. Trzeba nalegać, aż nowa tożsamość stanie się dla ciebie bardziej realna niż stara. To jak sadzenie nasiona. Nie poddajesz się tylko dlatego, że jeszcze nie wykiełkowało. Podlewasz je dalej. Wierzysz, aż pewnego dnia bez ostrzeżenia życie rozkwita. I oto prawda, która może cię zszokować. Większość ludzi poddaje się dokładnie w momencie, gdy wszechświat jest gotów odpowiedzieć. Rozglądają się, nie widzą natychmiastowych zmian i dochodzą do wniosku, że to nie działa. Ale pole kwantowe nie reaguje na desperację, reaguje na stałość twojej energii. Kiedy podtrzymujesz nowy stan istnienia, nawet bez zewnętrznych dowodów, pokazujesz wszechświatowi, że już stałeś się tą wersją. A wtedy nieuchronnie rzeczywistość zapada się, by potwierdzić, kim jesteś. Teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, kim byś był, gdybyś mógł wybierać bez ograniczeń. Jaka twoja wersja czeka w polu możliwości? Czy czujesz smak wolności życia już nie jako ofiara, ale jako twórca? Ta wizja jest możliwa, jest dostępna teraz, czeka tylko na twoją decyzję.
I muszę to podkreślić. To nie jest proces intelektualny, to proces emocjonalny. To, co naprawdę zmienia twoją rzeczywistość, to nie idee, ale energia, którą wibrujesz każdego dnia. Pomyśl o ostatnim raz, kiedy się zakochałeś. Nieważne, gdzie byłeś, czułeś w sobie siłę, wibrację, która wszystko zmieniała. Dokładnie to dzieje się, gdy decydujesz się zamanifestować nową rzeczywistość. Zakochujesz się w przyszłości, którą tworzysz i żyjesz nią tak, jakby była już teraźniejszością. A jeśli chcesz przyspieszyć ten proces, pamiętaj, że w pierwszym przypiętym komentarzu zostawiłem dla ciebie coś praktycznego. Coś, co może służyć jako przewodnik na tej drodze przeprogramowania i pomóc ci doświadczyć, krok po kroku, uczucia, że już żyjesz życiem, którego pragniesz. Nie odkładaj tego na później, bo umysł uwielbia zwlekać. Ale idźmy dalej. Joe Dispenza ostrzega nas. Największym wrogiem świadomego tworzenia jest uzależnienie od starej tożsamości. Możesz pragnąć nowej przyszłości, ale jeśli wciąż reagujesz tymi samymi emocjami, tylko powtarzasz schematy. Sekretem jest działanie tak, jakbyś już był nową wersją. Kiedy przyjdzie strach, odpowiedz jak ktoś, kto już żyje w zaufaniu. Kiedy brak spróbuje cię zdominować, poczuj wdzięczność kogoś, kto już jest w obfitości. Kiedy pojawi się zwątpienie, podtrzymuj pewność, że pole odpowiada na twój stan wewnętrzny. I oto obiecane odkrycie. Zamanifestowanie rzeczywistości nie jest zewnętrznym cudem, to proces wewnętrzny. Nie musisz czekać, aż coś przyjdzie z zewnątrz, by potwierdzić twoją zmianę. To ty robisz pierwszy krok, to ty tworzysz pole. Wszechświat nie reaguje na to, czego pragniesz, reaguje na to, kim już jesteś. A kiedy to zrozumiesz, życie już nigdy nie będzie takie samo. A teraz, gdy przeszedłeś ze mną tę drogę aż do tego miejsca, być może w twojej głowie rozbrzmiewa pytanie, jeśli wszystko jest energią, jeśli wszystko jest świadomością, dlaczego wciąż żyję w ograniczeniach, dlaczego wciąż czuję się uwięziony? Odpowiedź, choć może być niewygodna, jest prosta, ponieważ jeszcze nie podjąłeś ostatecznej decyzji, by uwolnić się od starej wersji siebie. Możesz powtarzać tysiące razy, że pragniesz obfitości, ale jeśli wciąż reagujesz jak ktoś, kto żyje w braku, pole kwantowe może to tylko odzwierciedlić. Możesz twierdzić, że pragniesz wielkiej miłości, ale jeśli wciąż wibrujesz samotnością i odrzuceniem, będziesz kreować rzeczywistości, które potwierdzają ten ból.
Możesz nawet pragnąć zdrowia, ale jeśli wciąż karmisz myśli strachem, bezsilnością, cierpieniem, ciało odpowiada większym brakiem równowagi. I właśnie tu pojawia się największe odkrycie ze wszystkich. Zmiana nie następuje, gdy świat zewnętrzny się transformuje, ale gdy decydujesz się być innym teraz, nawet jeśli nic wokół się jeszcze nie zmieniło. To jest kwantowa wiara, o której mówi Joe Dispenza, odwaga, by podtrzymywać w sobie nową tożsamość bez potrzeby zewnętrznych dowodów. Ponieważ to właśnie ta cicha decyzja, ten niezachwiany stan wewnętrzny zmusza rzeczywistość, by ugięła się przed tobą. Pomyśl o sile tej prawdy. Twoja zewnętrzna rzeczywistość jest niczym więcej jak lustrem. Tego, co widzisz dziś w lustrze, nie można zmienić, próbując modyfikować odbicie. Zmieniasz odbicie tylko wtedy, gdy transformujesz oryginalny obraz. A oryginalnym obrazem jesteś ty. A jeśli to prawda, a tak jest, to nie musisz już na nic czekać, by zmienić swoje życie. Nie musisz czekać na następny rok, nie musisz czekać na więcej pieniędzy, nie musisz czekać, aż ktoś się pojawi. Musisz tylko zdecydować teraz, którą wersję siebie będziesz podtrzymywać. To jak przejście przez niewidzialny most. Po jednej stronie jest ten, kim byłeś do dziś, ze wszystkimi bólami, ograniczeniami i powtarzającymi się wzorcami. Po drugiej stronie jest ten, kim możesz być, ze wszystkim, o czym zawsze marzyłeś. A ten most pojawia się dopiero wtedy, gdy robisz pierwszy krok. To jest moment, w którym musisz zadać sobie pytanie, czy jestem gotów porzucić to, co znane, nawet jeśli mnie to przeraża, by objąć nieznane, które kryje moją przyszłość. Czy jestem gotów czuć teraz to, czego pragnę doświadczyć jutro? Czy jestem gotów być zanim będę miał? Bo takie jest niezmienne prawo. Wszechświat nie daje ci tego, czego pragniesz, daje ci to, kim już jesteś. I być może czujesz w sobie konflikt, opór. To naturalne. Ciało zawsze próbuje ściągnąć cię z powrotem do starego wzorca, ponieważ tam jest wygodnie, jest przewidywalnie. Ale pamiętaj, komfort nie jest synonimem pełni, to tylko znajomość więzienia. Prawdziwy cud zdarza się tylko wtedy, gdy pozwalasz sobie przekroczyć nieznane terytorium. To tam, w tej przestrzeni między tym, kim byłeś, a tym, kim wybierasz być, dzieje się magia manifestacji. Joe Dispenza uczy nas, że w tym stanie nie powtarzasz już przeszłości, ale tworzysz przyszłość. Nie jesteś już więźniem starych wspomnień, ale świadomym twórcą nowych możliwości. A uczucie tego jest nie do opisania. To jakbyś wreszcie czuł, że życie oddycha przez ciebie, że cały wszechświat sprzysięga się nie przeciwko tobie, ale na twoją korzyść.
Dlatego muszę ci powiedzieć, nie ignoruj tego wezwania. Nie trafiłeś na to wideo przez przypadek. W polu kwantowym nie ma zbiegów okoliczności. Życie przyprowadziło cię tutaj, ponieważ jesteś gotów słuchać, przebudzić się, wreszcie zerwać ze wzorcem, który cię więzi. A jeśli dotarłeś do końca tej wiadomości, to dlatego, że nowa wersja ciebie już puka do drzwi. Nie zamykaj tych drzwi. Nie pozwól, by jutro było tylko powtórką wczoraj. Pozwól sobie doświadczyć czegoś nowego. A jeśli naprawdę chcesz przyspieszyć ten proces, zostawiłem już w pierwszym przypiętym komentarzu prezent przygotowany dla tych, którzy są gotowi zrobić ten krok. Znajdziesz tam proste, ale głęboko transformujące narzędzie, które może stać się twoim punktem zwrotnym. Kliknij i przekonaj się sam. Zanim zakończymy, chcę, żebyś zrozumiał coś istotnego. Nie jesteś ofiarą swojej historii. Nie jesteś marionetką losu. Jesteś, zawsze byłeś i zawsze będziesz twórcą swojej własnej rzeczywistości. A kiedy zdecydujesz się przejąć tę moc, nie ma granic dla tego, czego możesz doświadczyć, więc nie zwlekaj dłużej. Życie, którego pragniesz, już istnieje w polu nieskończonych możliwości. Czeka tylko na ciebie. Weź głęboki oddech, poczuj energię tej chwili i wybierz bycie innym od teraz. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli obudziła coś w twoim sercu, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. To nie tylko gest wsparcia naszej pracy, to także zobowiązanie wobec samego siebie, by kontynuować poszerzanie świadomości i wybierać każdego dnia manifestowanie rzeczywistości, którą naprawdę pragniesz żyć. Decyzja jest w twoich rękach. Przyszłość nie jest odległa, jest już tutaj, czeka, aż powiesz: wybieram.